Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj um, będziemy robić sobie krótszy film, ale chciałabym zrobić czytanie na kolejne siedem dni. Um, kiedy obejrzycie, wtedy ten film jest ważny, więc kiedy na niego natraficie, jest ok. Nie ma tutaj po prostu um, dokładnego terminu. Natomiast tak, grupa numer jeden ma Amazonit, grupa numer dwa ma y, Awenturyn zielony i grupa numer trzy ma Labradoryt. On się, słuchajcie, tak pięknie świeci, nie wiem, czy to w ogóle kamera odda, ale ma taki niebieski, niebieski połysk. Chyba tego nie widać, ale naprawdę przepięknie się mieni. Więc tak, dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga, a ja przechodzę już do grupy numer jeden. I witam osoby, które wybrały Amazonit. I słuchajcie, już patrzymy sobie, co dla Was na nadchodzące siedem dni, od dzisiaj, od dzisiaj licząc. Co tam ważnego? Więc już patrzymy. Kolejne siedem dni, co dla Was przyniesie. Mamy energię dziewiątki kielichów, więc już Wam wszystko, słuchajcie, tu zinterpretuję. Ok. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o dziewiątkę kielichów, jest to dla mnie energia zawsze pewności siebie, większej wiary w swoje możliwości, więc wraz przez te siedem dni przychodzi do Was energia, która właśnie będzie Wam dodawać tej pewności siebie, tej energii do zaufania mm, samemu sobie, więc przez ten czas może być Wam łatwiej podejmować pewne decyzje, dostrzegać to, co dookoła Wam na przykład już nie służy, co warto zakończyć, co nie jest dla Was na przykład dobre, czy to jakieś sytuacje, czy jakieś zmiany, cokol- cokolwiek tutaj może, słuchajcie, być. Natomiast głównie jest to taka energia, w której poczujecie się znacznie lżej, poczujecie, że coś się zmienia w Waszej energii, a możecie do końca nawet nie wiedzieć, co to po prostu będzie. Po prostu jest to takie uczucie, w którym um, czujecie, że coś się zmienia na plus, że coś się zmienia na lepsze, że czujecie się lżej, że czujecie się bardziej szczęśliwi, bardziej zadowoleni. Jest to naprawdę przyjemna energia, w której, z której warto przede wszystkim korzystać. Natomiast co dla Was z dziewiątką kielichów? Uważajcie na osoby dookoła Was. Trzymajcie to, co prywatne dla Was, dlatego że w tej energii dużo ludzi może być z Waszego otoczenia zazdrosnych o coś. Może są koło Was jakieś osoby, które źle Wam życzą. Warto, słuchajcie, sobie zrobić wtedy oczyszczenie, czy to właśnie e, selenitem, e, czy białą szałwią, czy palo santo, e, czy po prostu e, odesłanie do nadawcy, to, to co ktoś wysyła. Natomiast Chodzi mi o to, że czasami pokazujemy bardzo dużo, czy to w mediach społecznościowych, czy, czy czymkolwiek innym, czy po prostu w miejscu pracy, czy koleżance, znajomym. Mówimy na przykład o tym, jak świetnie się czujemy, jak świetne powodzenie mamy, albo jak coś nam wychodzi, albo jakie mamy plany, a w tej energii ktoś może poczuć taką zazdrość, że ale dlaczego ty masz tak dobrze, jak na przykład teraz w moim życiu czuję się źle. Wiecie, o co chodzi? O taką energię, która, w której ktoś może mieć trochę gorzej i przez to, że zobaczy was, że wy macie lepiej, może poczuć się zazdrosnym o to, więc to jest taki czas, w którym um, ktoś może wam wtedy mieszać w energii, więc nie warto o wszystkim mówić, warto swoim szczęściem y, cieszyć się z osobami, dzielić się z osobami, które wiecie, że mają dobre intencje, które mają dobre serce wobec was, y, nie mówić wszystkiemu, wszystkim o każdym, y, <laughs> nie mówić wszystkim y, o wszystkim. Nie, nie mówić każdemu o wszystkim. <laughs> O, w ten sposób chciałam powiedzieć. Przepraszam, słuchajcie, wcześnie rano i język mi się plącze. Natomiast wiecie, o co chodzi. Po prostu, jeżeli też nawet macie jakieś plany, coś chcecie zrobić na ten tydzień, czy w przyszłym tygodniu, albo macie jakąś randkę z jakąś fajną osobą, nie warto mówić tego wszystkim dookoła, bo jeżeli ktoś ma na przykład przeświadczenie, że wy zawsze spalacie randki, albo że mm, nie powinniście iść z nową osobą, tylko wrócić do swojego ex, mówię przykładowo, to będzie wam wysyłał po prostu wtedy złą energię, samym takim podejściem, myśleniem o tej sprawie i czasami te, wtedy po prostu spotkania może ktoś odwołać, um, coś się może pozmieniać, więc nie warto po prostu tutaj ryzykować. I patrzymy, co dalej. Też słuchajcie, przyszło mi coś takiego, że jakiś piesek może wam przebiec drogę, albo jak będziecie mieć sytuację, że gdzieś jedziecie i jakiś pies jest mm, na poboczu z jednej czy z drugiej strony, zwolnijcie, bo ym, może on po prostu wam przebiec przez drogę, więc na to uważajcie. Ale też słyszę, że dla osób, które mają pieski, może to po prostu będzie taki, wiecie, czas, ym, w którym lepiej się dogadujecie, w którym, nie wiem, lepiej razem wam się spędza czas, gdzie po prostu tak, nie wiem, czujecie większą tą więź. Natomiast dla innych, którzy nie mają psów, to może być sytuacja, w której po prostu gdzieś idziecie, jakiś pies do was przyjdzie i, i zacznie się do was tutaj tulić i miziać. Więc też coś takiego mi się, słuchajcie, tutaj pokazuje. Siódemka buław, to jest, słuchajcie, dokładnie to, co powiedziałam już tutaj, że siódemka buław mówi o tym, żeby chronić swoją przestrzeń, chronić swoją prywatność. To jest w ogóle to fajnie zaprezentowane, bo przy króliku są takie, wiecie, smugi światła. Dla mnie to ja odczytuję jako po prostu aurę, jako, wiecie, naszą energię, którą trzeba chronić przed innymi, więc siódemka buław mówi strictem o tym, jeżeli coś jest w planach, ale jeszcze nie jest na sto procent przesądzone, nie warto o tym każdemu mówić, bo nie każdy ma dobre intencje, niektórzy sytuacje widzą inaczej i mogą po prostu mieszać waszej energii, więc jest to energia, w której chrońcie siebie, chrońcie swoją przestrzeń, swoją prywatność, nie o wszystkim trzeba zawsze każdemu mówić na bieżąco, można już na przykład powiedzieć po fakcie dokonanym, tak?
Mamy energię dwójki kielichów, więc jest to wspaniały czas dla osób w stałych związkach romantycznych, ale też dla tych osób o rany. Okej, słuchajcie, tutaj zaraz statyw mi cały się rozleciał, a nic nim kompletnie nie zrobiłam, więc ja nic nie ruszałam, ale się wystraszyłam. Więc jest to, słuchajcie, fajny czas dla osób, które z kimś na przykład świeżo się spotykają, na przykład są singlami, singlami, tak, ale z kimś zaczęli się spotykać lub kogoś nowego poznali do pisania, czy to po prostu do rozmów, czy stałe związki. W każdym waszym przypadku pokazuje się piękna energia do fajnego porozumienia, gdzie te sprawy powinny układać się tak, jak sobie to wybraliście, więc powinien być tutaj spokój, powinno wszystko iść w dobrym kierunku. Dla osób, które kompletnie nikogo koło siebie nie mają pod względem romantycznym, to jest szansa, słuchajcie, że ktoś wam wpadnie w oko i kogoś tutaj po prostu zaczepicie, albo ktoś nagle was zaczepi. Natomiast jest to fajna energia właśnie do takiego porozumiewania się, tak? Więc dla wszystkich, którzy już mają z kimś kontakt albo są w relacji stałej, jest to fajny czas, gdzie ktoś może was zaprosić na randkę, albo szykuje wam się wspólne wyjście, albo po prostu jest to taki czas zbliżenia się do siebie, um, gdzie po prostu lepiej będziecie się nawzajem rozumieć. Co tutaj więcej? Energia asa mieczy. No i słuchajcie, ta, asa, ta energia asa mieczy to może być ten statyw lecący. Dlaczego? Dlatego, że to jest coś nagłego, że mm, jesteście w swojej energii, działacie, coś robicie i nagle coś się pojawia, ale co się pojawia? Energia y, giermka monet. A właśnie. <laughs> Pojawia się, słuchajcie, jakaś, y, jakieś nagłe wydarzenie, niezłe, znaczy niezłe, nic takiego, wiecie, złego, złego, natomiast jest to taka energia, w której wy sobie jesteście w swojej energii, skupiacie się na sobie, na jakichś tam ważnych dla was osobach, a tu nagle przychodzi dzień i bam, jakiś, yy, nie wiem, ex sprzed pięciu, sześciu, dziesięciu lat do was na przykład napisze, albo przyjaciółka, z którą nie mieliście dawno kontaktu, albo odezwie się ktoś, ym, z kim się nie lubiliście. Natomiast to jest dla mnie taka energia, że coś z przeszłości o sobie przypomni. Coś albo ktoś. Czasami to może być sytuacja, w której, nie wiem, yy, może aplikowaliście do jakiejś pracy kilka miesięcy temu i bez, wiecie, odzewu, a na przykład dzisiaj dostajecie wiadomość zwrotną. Znaczy nie dzisiaj, ale przez te siedem dni. To jest coś takiego, że jakaś sprawa lub osoba, o której zapomnieliście, która gdzieś już tam poszła swoją drogą, nagle o sobie przypomina, nagle wraca. Może to też być dla niektórych z Was sytuacja, w której na przykład, nie wiem, jakaś paczka wasza zaginęła albo idzie bardzo długo i, i po prostu nie wiecie, kiedy ją dostaniecie. Może akurat właśnie przyjdzie w tym czasie. To jest coś takiego, że coś było, o czymś zapomnieliście już, Już jakby w ogóle o tym nie myślicie i nagle to się pojawia, bam i jest. Więc yy, tak się, słuchajcie, pokazuje Wasza energia na te następne siedem dni. Korzystajcie w pełni z tej dziewiątki kielichów. Pamiętajcie, nie każdy ma dobre intencje wobec Was. Ja Was tu nie straszę, absolutnie nie. Zadbajcie po prostu o swoją energię, jak w tej siódemce buław. Chrońcie to, co prywatne, chrońcie swoją przestrzeń. Yy, czasami to też są koleżanki, które, wiecie, tak strictem wypytują o każdy szczegół Waszej relacji, czy czegokolwiek w Waszym życiu. Nie warto mówić wszystkiego. Więc tak to mi się dla Was pokazuje. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer dwa. I witam serdecznie osoby, które wybrały awenturyn zielony i patrzymy, co dla Was. Ok, u Was y, czwórka mieczy na spodzie. To jest, słuchajcie, troszeczkę czas zastoju, gdzie z początkiem tych siedmiu dni możecie mieć troszeczkę mniej motywacji, y, mniej, mniej chęci do zrobienia czegoś. Możecie po prostu na początku czuć e, bardziej taką ospałą energię, w której... I zobaczcie, tasowałam, sami widzieliście jak, i znowu ta czwórka mieczy. E, więc e, okej, słuchajcie, e, co chciałam powiedzieć, e, że to jest energia, w której możecie czuć troszeczkę większą potrzebę odpoczynku, regeneracji, gdzie możecie czuć mniej motywacji, chęci do zrobienia czegoś, czyli z początkiem tych siedmiu dni, już na przykład oglądając ten film, możecie mieć trochę taką energię, że a, nie chce mi się czegoś zrobić, albo jestem zmęczony, jestem senny. To jest tego typu energia, natomiast nie warto się nią przejmować. Z czwórką mieczy warto po prostu pozwolić sobie na ten odpoczynek, jak ten króliś z uśmiechem na pyszczku po prostu sobie leży i odpoczywa i myśli o marchewkach. Więc wiecie, to jest taka energia, w której jeżeli czujecie się senni, to warto sobie pozwolić na ten relaks, na ten reset. Jeżeli, um, nie wiem, czegoś Wam się nie chce, to jeżeli można coś odwołać, to lepiej coś odwołać, przesunąć. Po prostu nie zmuszajcie się do niczego. To jest taka energia, w której jeżeli potrzebujecie odpoczynku, resetu lub wolniejszego tempa pracy lub czegokolwiek, a możecie sobie na to pozwolić, po prostu sobie na to pozwólcie. Co mi tu? Ha, to jest, słuchajcie, kartka do tarota, która miała teoretycznie być wyrzucona, ale ja ją sobie zostawiłam, bo stwierdziłam, że ona też ma przekaz, no nie? Więc to jest energia, słuchajcie, w której ktoś Wam podziękuje za pomoc. I Wy komuś y, pomożecie w, przez te siedem dni w czymś. I to może być coś bardzo prostego, jak, nie wiem, idziecie na zakupy i komuś przez chwilę um, poniesiecie zakupy jakiejś staruszce, czy komukolwiek tam, wiecie, pomożecie coś dźwignąć, um, albo nie wiem, ktoś się zapyta o drogę i, i po prostu podpowiecie tą drogę. Natomiast ja czuję coś takiego, że osoba, której pomożecie, zarazi Was dobrą energią. I od momentu, w której, i od momentu, w którym Wy komuś pomożecie, komuś na coś zwrócicie uwagę pod tym względem, że na przykład ktoś pyta o, o radę lub nie wiem, o drogę i Wy tej osobie powiecie, to ja to czuję na zasadzie takiej, że od tego momentu spotkanie tej osoby przyniesie Wam lepszą energię, w której wyjdziecie już z tej czwórki mieczy, czyli poczujecie przypływ większej energii, motywacji, chęci do działania. Więc jakaś osoba po prostu będzie mieć tak dobrą energię, którą Was zarazi i nawet jeżeli poprosi Was o pomoc, to nie zabierze Waszą energię, ale Wam jeszcze, wiecie, odda więcej. Nie wiem, jak to inaczej tutaj opisać, ale coś takiego mi się pokazuje. To może być coś prostego typu też, nie wiem, pisze do Was znajomy i pyta, słuchaj, masz, nie wiem, numer telefonu do dobrego, nie wiem, mechanika, prawnika, cokolwiek i Wy na przykład postaracie się i gdzieś tam znajdziecie ten numer, prześlecie mu ten numer. To jest, to może być naprawdę coś, słuchajcie, tak bardzo prostego, gdzie na, na przykład nie musicie dużo robić, a na przykład tylko, wiecie, screena telefonu, tego numeru telefonu, albo skopiowanie. Coś, coś bardzo prostego, ale komuś przez ten czas pomożecie. Energia dziesiątki monet mówi o dobrym porozumieniu z innymi, to jest dobra komunikacja z innymi. Osoby w waszym otoczeniu przez ten czas mogą wydawać się bardziej optymistycznie nastawione, też bardziej takie przyjazne, otwarte, z entuzjazmem. Wasze otoczenie po prostu będzie bardziej takiej energii życzliwości, dobrego porozumienia, więc też w pracy, jeżeli mieliście jakieś zamieszanie, to w te, przez te siedem dni pokazuje się taki fajny czas, taki fajny spokój, gdzie, gdzie po prostu jest spokojniej. <laughs> Tak, spokój, gdzie po prostu jest spokojniej, ale nie ma jakichś dramatów, nie ma jakichś kłótni, awantur, jest po prostu fajna energia, w której ludzie się bardziej dogadują. Jest to też dobry czas do pielęgnowania tych relacji, tych kontaktów, które dla Was są po prostu ważne, nie tylko w pracy, ale ogólnie. Energia gwiazdy przypomina o tym, że jeżeli będziecie mieć zwątpienie, czy idziecie w dobrym kierunku, czy nie wiem, robicie wszystko ok, czy może powinniście coś zmienić, to jest energia, która mówi o tym, że idziecie w dobrym kierunku, wszystko jest na dobrej drodze, więc jeżeli jakieś wątpliwości będą tutaj w Was um, narastać, to nie ulegajcie im, dlatego że to jest fajne, fajna karta przeznaczenia, dobrej drogi, która Was prowadzi, w której też jesteście bardzo mocno chronieni przez anioły. Natomiast to jest fajna taka energia, w której nie zastanawiajcie się, co na przykład będzie za tydzień, dwa, trzy czy cztery, jeżeli się czegoś obawiacie, po prostu zaufajcie, że będzie dobrze. To jest energia pójścia w dobrym kierunku, więc wszystko powinno dobrze i tutaj płynnie się układać. Energia głupca, dokładnie to, co powiedziałam, nie zastanawiajcie się, co będzie jutro. Energia głupca to jest, słuchajcie, taka energia, gdzie ten głupiec po prostu jednego wieczoru jest w jednej wiosce, w jednym małym miasteczku, a na drugi i na przykład za chwilę wpadnie mu do głowy myśl, kurczę, poszedłbym do tego miasteczka dziesięć e, miasteczek dalej i wiecie, i bierze tylko swoją sakiewkę, to co najpotrzebniejsze, e, nawet nikomu o tym nie mówi, idzie i realizuje swój plan i na drugi dzień już jest po prostu dziesięć miasteczek dalej. To jest taka energia, w której Ta osoba nie potrzebuje planować. To jest energia, w której coś pada tej osobie do głowy i ona już po prostu w to, w to idzie. Jakby nie przejmuje się tym, co ludzie powiedzą, czy wszystko będzie dopięte na ostatni guzik. To jest taka energia spontaniczności, więc też przez te siedem dni możecie napotkać się na jakąś sytuację, która będzie wymagać od Was właśnie takiego spontanicznego podejścia. Natomiast yy, to jest to, co powiedziałam, nie patrzcie, co będzie za tydzień, dwa, trzy, trzy, cztery. Cieszcie się tymi, yy, tym czasem, który jest przed Wami, ale przede wszystkim yy, odpuśćcie sobie też taką nadmierną kontrolę. To jest energia, w której po prostu trzeba odpuścić, żyć i zobaczyć, co będzie dalej, ale robić to, do czego Was najbardziej przyciąga, yy, to, do czego najbardziej czujecie, że chcecie iść, więc korzystajcie z tego w pełni, cieszcie się tym czasem, róbcie to, co kochacie, róbcie to, na co macie ochotę. Czasami to jest energia, w której, nie wiem, jest już późno w nocy, jesteśmy na diecie, ale na przykład mamy bardzo duży, dużą ochotę na ciastko, tak? Albo, nie wiem, na spacer późniejszym wieczorem, więc y, czemu by tego nie zrobić? Wiecie, o co chodzi. Jakby to może coś przerwać waszą rutynę, ale pokazuje mi się, że coś możecie chcieć i warto po prostu to zrobić, warto zrobić coś dla, dla samego siebie i nie tłumaczyć tego innym. Więc to jest jakby zaufanie sobie i też jesteście dobrze prowadzeni, więc wszystko powinno tutaj dobrze się układać. Więc tak to mi się dla Was pokazuje i ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer trzy. I witam serdecznie osoby, które wybrały labradoryt. I słuchajcie, patrzymy sobie, co tutaj dla Was na te nadchodzące siedem dni. Okej, u Was, słuchajcie, przede wszystkim, co widzę, możecie rozmyślać o przeszłości, e, o czymś, co wydarzyło się, nie wiem, e, dzień wcześniej, dwa dni wcześniej i będziecie trochę w takiej energii analizowania, czy ja dobrze zrobiłem, albo będziecie analizować słowo w słowo to, co powiedzieliście i będziecie zastanawiać się, jak ta osoba Was odbierze, albo, nie wiem, pomyliliście się z czymś, albo potknęliście się o coś i wiecie, i to jest taka energia, w której zastanawiacie się, ile osób to widziało i to jest na nowo przeżywanie czegoś, co już się zakończyło, co już jest, wiecie, dokończone, ale gdzieś tam w głowie u Was może to być. Więc jakby zwróćcie na to uwagę, że złapcie się po prostu na takiej sytuacji, że robicie na przykład coś, myślicie o czymś, wałkujecie jakiś temat, który jest już zakończony, więc po co do niego wracać? Um, więc jakby jeżeli coś zrobicie, z kimś będziecie rozmawiać, ja nie mówię, wiecie, o takich przyjemnych sytuacjach, gdzie na przykład z kimś piszecie i wspominacie sobie taką dobrą rozmowę, ale mam wrażenie, że wy sobie w sobie jakąś presję narzucacie na zasadzie takiej, że być może z kimś pisaliście, pisało się wam miło, ale wam przyszło do głowy, że to, co powiedzieliście, na przykład było głupie i cały czas macie to w głowie, że mogliście napisać coś innego. Coś na zasadzie, coś już minęło, ale czujecie, że mogliście zrobić coś inaczej, albo coś, co zrobiliście, nie do końca w stu procentach było dobre Albo było, wiecie, takie, jak to się mówi, cringe'owe, nie niepokojące. Czekajcie. Jejku, no po prostu zrobić coś żenującego, <laughs> inaczej tego po prostu, wiecie, nie mogę, nie mogę znaleźć słowa, o które mi chodzi. Natomiast wiecie, zrobimy coś, coś czasami możemy zrobić i a potem czujemy takie, że kurczę, to mnie zawstydziło, nie? Albo, albo y, mogłam zrobić coś inaczej. Coś na zasadzie takiej energii, więc nie ulegajcie, nie ulegajcie tej energii, złapcie się na tym, że jeżeli to jest coś, czego już nie możecie zmienić, na to nie macie wpływu, to inni też już być może o tym nie pamiętają, więc lepiej iść naprzód, lepiej spożytkować swoją energię na dziesiątce kielichów, która jest energią motywowania samego siebie, która jest energią um, dobrobytu, która jest energią taką, w której wszystko powinno dobrze się układać. Więc nie patrzcie na to, co było wstecz, ale patrzcie na to, żeby wszystko było dobrze tu i teraz, w przyszłości. Czasami fajnie jest wyciągnąć lekcje mm, nauki z jakichś tam lekcji życiowych, więc ym, to jest czas po prostu, w którym jeżeli złapiecie się na takim rozmyślaniu o czymś, co już było, to po prostu wróćcie do tu i teraz i zobaczcie, ile dobrego jest koło Was. To też jest dobry czas do zarabiania pieniędzy, więc jeżeli macie coś na sprzedaż w tym tygodniu, może się szybciej sprzedać. To jest energia, w której też um, różne transakcje pieniężne są na plus, czyli możecie mieć więcej klientów. Nawet jeżeli nie macie własnej firmy, to po prostu może pracujecie gdzieś w sprzedaży. To jest energia, gdzie więcej jest klientów i ogólnie jest szansa na zarobienie większej ilości pieniędzy. Czasami też to są jakieś duże napiwki, czyli ktoś może Wam dać jakiś duży napiwek, jeżeli w Waszej pracy te napiwki są. Natomiast nie ulegajcie temu, co było, bo macie dziesiątkę kielichów, monet, przepraszam. To jest energia bardzo, bardzo optymistyczna. Energia dobrobytu, spokoju, harmonii, przyjaźni, więc nie skupiajcie się na tym, co było i co można, co nie można już zmienić, tylko korzystajcie w pełni z tej energii, bo z tą energią przyciągniecie więcej dobrych, pozytywnych zdarzeń. Macie energię Asa Monet, więc przez te siedem dni pokazują się naprawdę różne okazje. Tak jak powiedziałam, jak nie do zarobienia pieniędzy, to ktoś może wyjść do Was z propozycją spotkania, jakiegoś wyjścia na kawę, umówienia się z Wami, więc też to są różnego rodzaju nie tylko oferty i możliwości pod względem materialnym, ale również jakieś możliwości pod względem wyjścia. Czyli ktoś nagle do Was pisze, że hej, może wyjdźmy dzisiaj na spacer, albo wróćmy razem z pracy, albo pojedźmy jutro razem do pracy. To jest coś, słuchajcie, takiego może być nie strictem ze spotkaniem, ale um, z umówieniem się razem na coś. Również coś takiego, słuchajcie, tutaj przez te siedem dni może się wydarzyć. Macie energię eremity, więc jest to energia, która mówi o tym, żeby trochę Jeżeli nie macie na coś ochoty, żeby też się nie zgadzać. W pustelniku to jest, słuchajcie, fajne to, że jesteśmy sami ze sobą, potrzebujemy czasami poby- pobycia sam ze sobą, wyciszenia się i zrozumienia, co w naszym sercu gra. Czyli przez ten czas możecie czuć e, potrzebę trochę wyciszenia się, troszeczkę większej ilości spokoju, bo mam wrażenie, że gdzieś może być chaos, gdzieś, gdzie byliście, będziecie, będzie jakiś chaos, czyli może być dużo różnych osób, ludzi. Czasami, wiecie, idąc nawet na zakupy, tu radio gra, tu ludzie rozmawiają, tu na kasie dźwięki i możecie się przebodźcować i wrócić do domu i być takiej energii nie. Teraz po prostu muszę się położyć, muszę pobyć sam, albo nie wiem, wyciszam telefon, komputer, telewizor i zajmę się gotowaniem czy czymkolwiek innym. Będziecie potrzebować w chwili po prostu odpoczynku, ciszy, na zasadzie takiej y, uwolnienia się od chaosu, od jakichś, wiecie, czynników zewnętrznych, nie wiem jak to inaczej powiedzieć, ale u każdego z Was to będzie coś innego, na przykład, nie wiem, w pracy macie bardzo głośno, to na przykład wracając do domu będziecie woleli otworzyć sobie, nie wiem, okno w samochodzie, bo jedziecie, nie wiem, spokojną trasą i na przykład wyłączyć radio. Więc będziecie potrzebować taką chwilę dla siebie, żeby po prostu troszeczkę um, się wyciszyć, się wyciszyć, troszeczkę odpocząć od tego zgiełku. E, to też może być energia, w której, nie wiem, ktoś będzie chciał iść na spacer albo po prostu odwołać spotkanie, czy wy będziecie chcieli na przykład odwołać jakieś spotkanie, nie ktoś z wami. Natomiast to jest taka potrzeba troszeczkę bardziej wyciszenia się, żeby naładować też swoje baterie, bo później jesteście w energii szóstki monet, więc to będzie chwilowy taki epizod. Chwila po prostu taka, w której potrzebujecie troszeczkę odpoczynku, troszeczkę energii do namysłu. Też to może być, słuchajcie, związane z wieczorami, że na przykład wieczorami przez te najbliższe siedem dni będziecie potrzebować więcej przestrzeni po prostu dla siebie i zamiast pisać z kimś, to będziecie woleli wyciszyć się i po prostu cieszyć się wieczorem z dobrym filmem, książką, czymkolwiek innym. Energia szóstki monet też, słuchajcie, mówi o tym, o dobrej, szczerej komunikacji. Jeżeli na coś się nie zgadzacie, jeżeli coś Wam nie pasuje, szczerze o tym powiedzcie, dlatego że w tej energii warto śmiało się komunikować, bo jeżeli śmiało się nie zakomunikujemy, to ta szalka, wiecie, pójdzie w jedną tylko stronę, czyli albo Wy będziecie zadowoleni, albo druga osoba kosztem siebie nawzajem, wiecie, o co chodzi. Więc jeżeli nie macie na coś ochoty lub widzicie coś inaczej, nie zgadzajcie się na coś, co nie jest w zgodzie z wami. Czasami lepiej jest powiedzieć, że słuchaj, nie mam ochoty iść na ten film, bo y, czuję, że to nie jest coś dobrego dla mnie, a na przykład ta osoba bardzo chce iść na ten film, więc lepiej, jeżeli oboje znajdziecie, wiecie, taki film, z którego okej, oboje jesteście w stanie obejrzeć i zobaczyć, jaki będzie, y, niż żeby ktoś, wiecie, był na sto procent zadowolony, a wy w ogóle na zero. Więc ym, dobra komunikacja, szczera komunikacja w pracy tak samo. Jeżeli, nie wiem, coś Wam nie pasuje w jakimś projekcie, macie jakieś uwagi, lepiej o tym powiedzieć, bo możliwe, że uda się wprowadzić jakieś lepsze zmiany, dobre zmiany.
E, więc tutaj też miejcie to na uwadze. Po prostu przez najbliższe siedem dni zadbajcie o bardzo dobrą komunikację i pamiętajcie, że to jest dobry czas na sprawy finansowe, materialne i też na różnego typu okazje, więc pokazuje Wam się ten tydzień przepięknie. I macie jeszcze rycerza monet, jest to energia, o-, która mówi o tym, żeby być, e, w nastawieniu na swój cel, e, na drogę, w, do której, na którą... Ech, żeby, <laughs> czekajcie, jest wcześnie rano, plącze mi się język. Chodzi mi o to, żeby mieć na uwadze tą drogę, em, do której zmierzacie, e, a nie patrzeć, tak jak powiedziałam wcześniej, wstecz, bo to Was będzie blokować. Patrzcie na to, co chcecie osiągnąć, co chcecie zrobić, jakie macie plany, cele, zamierzenia na ten czas i powolutku do tego idźcie. Energia rycerza monet mówi o tym, żeby iść powoli, e, żeby się z niczym nie śpieszyć, dać sobie czas, jeżeli się tego potrzebuje, nie robić nic na siłę, robić coś w zgodzie ze sobą, na spokojnie, małymi kroczkami. Lepszy jest mały krok, y, jeden w przód niż, y, dużo kroczków w tył, więc, y, to też, słuchajcie, może się tyczyć czegoś, że w pewnym sensie możecie utknąć tak bardzo w czymś, co było i do tego wracać, że zgubicie jakieś inne okazje, więc pamiętajcie o tym, nie, nie wracamy myślami wstecz do tego, co nie można już zmienić, ale patrzymy z nadzieją w przyszłość. To przyciągnie do waszego życia o wiele więcej takich pozytywnych wydarzeń, fajnej, fajnego czasu. Ale tak jak mówię, jest to przepiękny czas różnych okazji, możliwości, więc, y, cieszcie się, słuchajcie, tym czasem, bo jest naprawdę piękny. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam cieplutko i pa pa!